Cześć, jestem Sebastian z Mistrzów Robotyki, a dzięki temu filmikowi dowiecie się nieco więcej na temat czujników, które możecie znaleźć w zestawach Krypton. W zestawach Krypton znajduje się wiele różnych czujników, w różnych też ilościach, dlatego na pewno warto wcześniej przed zakupem zastanowić się, z których czujników będziemy korzystali, albo które warto przetestować i zobaczyć, w których, dostęp-, w których zestawach są one dostępne, bo jest tych czujników całkiem sporo. Zacznijmy od czujnika dotyku. Jest to jeden z najpopularniejszych czujników, posiada dwa stany, wciśnięty i rozluźniony. Znajduje się praktycznie we wszystkich zestawach, w zestawach wyższych mamy nawet po dwie czy tam trzy sztuki. Możemy wykorzystać ten czujnik no, do najprostszych programów, gdzie na przykład chcemy, kiedy wciśniemy czujnik, otwiera nam się jakaś brama, kiedy go opuścimy, coś nam się zamyka. Jest to dość popularny czujnik, chyba jeden z najczęściej wykorzystywanych na samym początku do nauki programowania. Kolejnym czujnikiem jest czujnik koloru. Czujnik koloru rozpoznaje pięć kolorów: żółty, czerwony, zielony, niebieski i biały. Można na przykład pisać piosenki, dlatego że sterowniki mają też dźwięki pianina, więc w zależności od koloru, który tam podłożymy, sterownik może wydawać określony dźwięk gamy. Poza tym ten czujnik rozpoznaje też natężenie światła, czyli moglibyśmy zbudować robota, który zacznie wariować, kiedy zgasimy światło. Następnym czujnikiem jest czujnik skali szarości. To jest czujnik, który mierzy za pomocą światła podczerwonego odbite światło w skali szarości, czyli w jednym z dwustu pięćdziesięciu pięciu odcieni i na tej podstawie informuje nas, w którym miejscu robot się znajduje, czy jakie jest jego otoczenie. Świetny czujnik do przede wszystkim chyba line followerów, ale można też na tym czujniku zbudować dużo innych fajnych robotów, dużo innych fajnych programów napisać. Tych czujników w zestawach tych wyższych jest całkiem sporo, w Kryptonie sześć na przykład jest ich aż pięć. Przede wszystkim dlatego, żeby właśnie zbudować takiego dobrego, fajnego line followera, który zwraca uwagę między innymi na zakręty czy tam na jakieś linie boczne. Mamy też kamerę. To jest dość fajny czujnik. Widzę, że sprawia dzieciom dużo frajdy, dlatego że możemy podjechać gdzieś robotem, zaprogramować go w ten sposób, żeby cyknął gdzieś jakieś ciekawe zdjęcie, wrócił do nas i pokazał, jak to zdjęcie wygląda. On pokazuje te zdjęcia właśnie na, na ekranie w tych wyższych kostkach. Można też te zdjęcia gdzieś tam potem sobie pobrać. Tak, fajna sprawa, dość nowy czujnik.
Na co jeszcze warto zwrócić uwagę? Jeszcze mamy czujnik ultradźwiękowy. Czujnik ultradźwiękowy z jednej strony przekazuje do sterownika informację, czy jakiś obiekt znajduje się w odległości piętnastu centymetrów do piętnastu centymetrów, czy też nie. Z drugiej strony potrafi też mierzyć odległość na przykład od ściany, czy od jakiejś przeszkody, to w zakresie od pięciu centymetrów do półtorej metra. Możemy na przykład zbudować robota, który będzie potrafił zatrzymać się dwadzieścia centymetrów pod ścianą, albo im będzie bliżej ściana, tym będzie wolniej do niej podjeżdżał. Na pewno warto też zwrócić uwagę na te czujniki, które znajdują się w środku tej wyższej kostki. Jest to żyroskop, trzyosiowy żyroskop. Tu już troszkę więcej programowania dla, dla bardziej zaawansowanych osób, ale mamy też kompas. Także takie fajne nowości, które gdzieś tam można wykorzystać, można się z nimi fajnie pobawić. Myślę, że warto sobie posprawdzać, jak wygląda praca z tymi czujnikami. Warto je potestować i tak jak mówiłem, warto zobaczyć, w których zestawach które czujniki są dostępne, tak żeby mieć możliwość i jak najlepszej zabawy z nimi. Hej, pozdrawiam, cześć!